O! Twoje przewodnictwo i moje schronienie ocaliły pokornych. O, zaprawdę światłość działa przez nas wszystkich.
Światłość się tutaj nie ochroni!
Co tu się dzieje?
Nie jestem pewien, co tam znaleźli, ale kardynał Maldur nakazał arcykapłanowi zapieczętować wejście.
Ten klejnot wygląda jak fragment klucza. Musi być więcej części.
Potrzebuję więcej czasu.
Ani kroku dalej!
Już po wszystkim. Nie udźwignę więcej.
To chyba to. Nie jestem jeszcze gotów.
O, dziękuję ci. Dziękuję. Tak, to urodziwy kwiat. Będzie idealny. O, w samą porę. Moja ręka piecze, jakbym wsadził ją w ogień. Ale jakoś dam radę. Założę opatrunek i ruszę do Tarsaraku. Niech ci Akarat błogosławi.
A, dobra robota. Jeden problem z głowy mniej.
Przy! Pazerne gadziny! Wysiudali mnie, więc ja wysiudałem ich! Z twoją pomocą. Wiedziałem, że wyjdziesz z tego cało. No co się tak krzywisz? Zabiłeś paru gnojów i zarobiłeś dobry pieniądz. Zgaduję, że to dla ciebie nie pierwszyzna.
Trzymaj się blisko murów, podróżniku. Różne dziwa zdarzają się na płaskowyżu. Jakby ta ziemia sama wypraszała stąd intruzów.
Ej, ty! Nie widziałem cię tu wcześniej. Masz jakieś wieści o Kaldeum? Otwarli już bramy? Zadanie, z którym tu przybyliśmy. Zawiedliśmy. Muszą się o tym dowiedzieć. Muszą nas odwołać, póki w ogóle jest szansa wrócić.
Chcesz może trochę herbaty? Oj, ponoć łagodzi ból w starych kościach.
Gdzie można znaleźć coś takiego?
Z Wedżenhanu. <laughs> Dziwne, wiem. Ale mój syn zapewnia, że ich medykamenty są skuteczne.
Nie, dziękuję. Niebiosa raczą wiedzieć, jakie plugastwa trafiają do herbaty u ludzi z bagien.
Ty tam! Odpowiedz na wezwanie światłości! Maszerujemy na ratunek naszym braciom i siostrom, którzy padli ofiarą nikczemnych kultystów czających się w ruinach na wschodzie. Normalnie nie zniżylibyśmy się do wynajęcia najemników, ale przysiągłem wysłać każdą pomoc, jaką zdołam. Przyłączysz się do naszego nadchodzącego zwycięstwa? Doskonale. Światłość ci to wynagrodzi. Zgłoś się do krzyżowca Berolta na wschodnich bagnach. Co? Trójca? Nie, to grupa oszalałych mieszkańców bagna, którzy wierzą, że oddawanie czci wężom w jakiś sposób zapewnia życie wieczne. Słyszałeś kiedyś coś równie szalonego? Niestety są równie agresywni jak te ich parszywe węże. Wypędzenie ich okazało się wymagające. Są przetrzymywani w pobliżu ruin świątyni we wschodniej części bagien. Kultyści założyli sypiący się obóz po drugiej stronie murów. Światłość niech chwali odwagę mych braci i sióstr, ale jest nas za mało. Teraz liczy się tylko ich uratowanie. Każdy z nich to zbyt cenna broń, by ją stracić.
Chciała, żebym został jej mentorem. Ja z bezwładną ręką i w ogóle musiałem jej odmówić. Widziałem, jak troje moich uczniów ginie na tym bagnie. Wraz z nimi umarło moje imię. Nie, nie mogę znów tego zrobić.
Węże znają się na różnych rzeczach. Mnie też znają. Widzę to w ich oczach. Zawsze czają się w mroku. Zawsze przyzywają. Znasz to uczucie?
Podróżnik, skąd przybywasz? Jak tam jest? Albo nie mów. Sama się przekonam. Jak tylko uzbieram pieniądze, żeby się stąd wyrwać. Wszędzie będzie lepiej niż tutaj.
Najpierw Carlo, teraz Lea. Coś tam nas zabija i nikt nic z tym nie robi.
No. I leżę tam, z rany cieknie cała ręka we krwi, a wiedźma z bagien przynosi garść tłustych larw. Coś obrzydliwego. No to mówię jej, że chyba wolę stracić rękę niż wetchnąć w rany te robale. <laughs> I prawie do tego doszło.
Tam jest jakieś potężne zło, które zabija ludzi. Na pewno widziałeś demony albo te straszne zwęglone szczątki. Ach, proszę, czy możesz poszukać ocalałych w pobliżu starych ruin na północnym wschodzie? Jesteśmy zdesperowani.
Spokojnie. Przyjrzę się temu.
Słyszałaś ją zeszłej nocy, jak biegała po ulicach i darła się w niebogłosy?
A kto nie słyszał? Kobieta pewnikiem postradała zmysły.
Razem z całą resztą krzyżowców.
Zeszłej nocy znowu ją widziałam. Było już późno. Dziadek mówi, że to nieprawda, że tylko mi się przyśniło. Zabrała chłopca na mokradła. Nie chcę więcej takich snów.
Jeśli Akarat zechce, odnajdziemy jego grób.
A co jeśli nigdy nie mieliśmy go znaleźć?
O ile w ogóle istnieje.
Nie mów tak! Naszą siłą jest wiara. Zawsze tak było. Teraz to wszystko, co nam zostało.
Niech błogosławieństwo Akarata będzie z tobą, dziecko. Wiara jest zaraźliwa. Im silniej bije od ciebie światłość, tym jaśniej oświetla tych wokół ciebie. Przyprowadź do nas swoich przyjaciół. Nasza wiara przetrwa dzięki wspólnocie i jedności.
Taiso, to prawda, że byłaś uczennicą Eliasza?
Polowałam na Eliasza. Udawanie, że się z nim uczę, było dobrą strategią.
Przyjaciółmi? Tak ci powiedział? Skoro tak uważa, to jego pytaj, co się stało. Mnie jest już wszystko jedno. Zaczynam żałować, że zdecydowałem się z tobą podróżować.
Rozejrzyj się tylko. Wszystko gnije. Nie ma tu przyszłości. Ukochana.
Złożyłam przysięgę. Nie mogę porzucić wiary tylko dlatego, że stała się ciężarem.
To nie jest jedyne miejsce, w którym żyje wiara. Światłość jest wszędzie. Tylko nie tutaj. Proszę, wróć ze mną do Kedżystanu.
Usłuchaj mnie, Akaracie. Przejąłem jej miecz i misję. Lecz to brzemię jest za ciężkie dla jednego człowieka. Pomóż mi zyskać jej siłę. Uczyń mnie godnym jej imienia.
Chyba nie mówisz poważnie, Tomeris. Szaleństwo Maugana jest stracone. W ruinach. Powrót jest...
Tym razem jest inaczej. To nie jest dla fortu, dla Akarata. Na pewno to rozumiesz.
No, kiedyś krzyżowcy dbali tu o bezpieczeństwo, a potem zaczęli ginąć jeden po drugim. Ludzie się boją i chcą odejść. <coughs> Psia krew. Ja też o tym myślę. Przetrwaliśmy, to fakt, ale to miejsce długo się nie utrzyma. O, grobowiec Akarata. Zwykła mrzonka. Przeróżni nieszczęśnicy szukają go od dziesięcioleci. Co to nadaremno. Jasne, krzyżowcy zajęli się tym dawno temu, ale nikt nie zapuszcza się za mury. Tam żyje bagienny lud. Najlepiej ich unikać. Nie mają w sercach światłości. Ha, dobre pytanie. Krzyżowcy się poddają, ludzie odchodzą. Ale nasz kapłan ma w sobie tyle wiary, że starczy dla całego miasta. Każdy potrzebuje w życiu jakiegoś fundamentu. Póki co on jest naszą skałą.
Ocal mnie, Akaracie! Ty psi synu! Nie dość ci poświęciliśmy? Nie dość zrobiliśmy? Ach, oddałam ci 60 lat! I po co? Obiecałeś zbawienie, niech cię szlag! Chcę dostać to, co mi się należy.
Prawdę mówiąc, to nie. Szaleństwo Maugana to plama na historii Zakarum i pamiątka moich własnych błędów. Ale muszę wrócić, aby odzyskać zbroję mojej mistrzyni. Bez jej zbroi nie mogę nosić jej imienia. Nie mogę być krzyżowcem. Jej imię umrze, a wraz z nim wszystko, o co walczyła. Najwyraźniej nie jesteś stąd. Szaleństwo Maugana to zakarumski fort zajęty przez bandytów i bagna pokolenia temu. Moja mistrzyni, Joanna, zebrała grupę krzyżowców, by go odbić. Aby rozpocząć naszą wędrówkę z powrotem na bagna w poszukiwaniu Akarata. Ale nie poszło tak, jak się spodziewali. Niektórzy wrócili ranni, inni, jak moja mistrzyni, w ogóle. Ich zbroje i dziedzictwo powoli rdzewiały.
Dobre pytanie. Czyżby rzekomi potężni mistrzowie światłości byli zbyt tchórzliwi, żeby pomóc mi w odzyskaniu ciał z szaleństwa Maugana?
Tomyris, wiesz, że to nie jest takie proste. Wszyscy opłakujemy zaginionych, ale nie możemy narażać więcej ludzi.
A nie wystarczy już trupów? Przelano już zbyt wiele naszej krwi.
Siedzicie tu chlejąc i użalając się nad sobą. Może uwierzyliście we własne wymówki, ale brzmią jak słowa tchórzy. Zaryzykowałbyś na bagnach? Na dodatek dla nieznajomej? Wygląda na to, że światłość nadal świeci, nawet na bagnach Hawezaru. Chociaż nie musiałabym liczyć na życzliwość nieznajomych, gdyby krzyżowcy Zakarum mieli w sobie jeszcze choć odrobinę odwagi.
Proszę, uważaj na siebie, Tomyris.
Jest taki most prowadzący na mokradła. Spotkajmy się tam. Muszę się przygotować. Nawet nie wiesz, jak bardzo jestem ci wdzięczna, nieznajomy. Dziękuję.
Miejscowi nie chcą pomocy w oczyszczaniu bagien ze zła. Poszukiwania grobu Akarata nie przyniosły rezultatów. Co my tu w ogóle jeszcze robimy?
Musimy pozbawić go nieśmiertelności. Nie może ciągle unikać kary.
Tak, a bez Eliasza mamy większe szanse w starciu z Lilith. Od czego zaczniemy?
Odszukaj Timuę na bagnach. Zawarła pakt z tamtejszymi mocami, by przedłużyć sobie życie. Może ona wie, jak zabić Eliasza raz na zawsze.
Neyrella i ja zaczniemy jej szukać.
A co z Donanem?
Ma pełne ręce roboty z kamieniem dusz. To ciężkie brzemię do udźwignięcia w pojedynkę. Mądrze byłoby mu pomóc.
Stara znajoma, która mieszkała tu od zawsze, wiele mnie nauczyła o bagnie i jego mocy, choć było to dawno temu. Może próbować cię zniechęcić. Nie daj się. To miasto na granicy Hawezaru, trwające w wiecznym zawieszeniu między mocami sanktuarium a bagien.
Czyżby?